It was easy to talk to her.
Łatwo się z nią rozmawiało.
I felt like I had met a friend in Ghislaine that I could trust.
Czułam w niej przyjaciółkę, której mogłabym zaufać.
I felt safe.
Czułam się bezpiecznie.
So when we wrapped up the transaction, she let me know that she wanted me to deliver her packages that evening at a hotel that was close by.
Gdy skończyła zakupy, powiedziała, że chciałaby, żebym dostarczyła je tego wieczoru do pobliskiego hotelu.
When I arrived, the concierge escorted me into the bar where I met Ghislaine and ultimately Jeffrey Epstein.
Na miejscu konsjerż poprowadził mnie do baru, gdzie spotkałam się z Ghislaine, a później z Jeffreyem Epsteinem.
If I thought Ghislaine was electrifying, Jeffrey was on fire.
Uznałam ją za elektryzującą, a jego za płomiennego.
They explained to me that the residence was undergoing renovations at that time, and they asked me if I would come up to their room to deliver the packages.
Wyjaśnili, że ich rezydencja jest remontowana i poprosili mnie, żebym zawiozła paczki do ich pokoju.
We went up to the room and we were just having normal conversation.
Po drodze prowadziliśmy normalną rozmowę.
At one point, Jeffrey got up and went into the bathroom, and Ghislaine followed him.
W pewnym momencie Jeffrey wyszedł do łazienki, a Ghislaine poszła za nim.
Jeffrey and Ghislaine both came out in bathrobes.
Oboje wyszli w szlafrokach.
For the most part, it was pretty lighthearted until it wasn't.
Atmosfera była lekka do czasu, aż przestała.